FIA wprowadza nowe zasady dotyczące przeklinania i obrażania samej FIA. Kary będą naprawdę surowe. Dziś oczywiście powiem też o pierwszych jazdach Hamiltona w Ferrari. Zapraszam Was na kolejny, ósmy bieg. A zaczynamy oczywiście od tematu Lewisa Hamiltona. Mówię oczywiście, bo mamy zimę, mamy jeszcze troszkę czasu do startu nowego sezonu i także przez to ten cały szum wokół przejścia Hamiltona do Ferrari, wokół tego pierwszego testu, wokół tych testów, które będą za chwilę, ten szum jest przez to jeszcze większy. No i mamy mnóstwo wypowiedzi pojawiających się w przestrzeni medialnej i też o skomentowanie jednej z nich chciałem Was poprosić. Najpierw parę słów od Jeremiego Clarksona, który w swoim stylu skomentował to przejście Hamiltona do Ferrari, a w zasadzie tę medialną otoczkę tych pierwszych jego dni w Ferrari. Clarkson powiedział, że jeśli tak bardzo Hamilton chce tego ósmego tytułu, no to powinien pierwszego dnia przyjść do fabryki i tam próbować zgłębić sekrety samochodu, dowiedzieć się, jak wycisnąć z niego jak najwięcej w warunkach rywalizacji, a zamiast tego pojawia się w garniturze, pod krawatem, pozuje przed rozmową z kibicami, a to wszystko pod czujnym okiem kamer i drona, które miały szczęście akurat uchwycić ten moment. Tak pisze Clarkson w swoim felietonie w The Sun i szczerze mówiąc uważam, że trochę na siłę próbuje się przyczepić do Hamiltona, no bo Ferrari miało nie wykorzystać tego marketingowego potencjału, sam Hamilton miał tego nie wykorzystać, Formuła 1 miała tego nie wykorzystać. Czy to, że Hamilton robi sobie zdjęcia takie, a nie inne, w takiej, a nie innej też ilości, czy to przekreśla fakt, że nie pojawił się też w fabryce i nie rozmawiał tylko już bez kamer po prostu o tym, jak wycisnąć najwięcej z tego samochodu. Czasami uważam, że Hamilton przesadza w pewnych kwestiach, czasami może ten szum wokół niego nie zawsze jest uzasadniony, a przynajmniej nie w taki sposób, w jaki powinien być. Ten szum jest, powiedzmy, przez samego Hamiltona prowadzony. Czasami są to sprawy, które uważam, że niekoniecznie kierowca Formuły 1 musi się na ich temat koniecznie wypowiadać, ale w tej kwestii wydaje mi się, że troszeczkę tutaj Clarkson popłynął nie w tę stronę, w którą akurat trzeba, ale może macie inne zdanie. Ale też chciałem was zapytać o wypowiedź Martina Brundle'a, który w felietonie na stronie Sky'a napisał, że okej, Hamilton trochę stracił z wiekiem, przydarzają się mu błędy, ale wciąż 96-97% tego starego Lewisa w dobrym samochodzie to wystarczy do zdobycia ósmego tytułu. No i właśnie tu pytanie do Was, czy uważacie, że Hamilton w dobrym Ferrari, takim szybkim Ferrari w 2025 roku albo w 2026 po tej rewolucji będzie rzeczywiście w stanie zdobyć ósmy tytuł, czy to już jest po ptakach? I trochę tak jak pisał też Clarkson jeszcze w tym felietonie, że to jest bardziej po prostu taki sposób na inne zakończenie tej kariery, a niekoniecznie zakończenie jej właśnie z ósmym tytułem. Ma wciąż wystarczająco dużo umiejętności Hamilton do tego, żeby ten tytuł ósmy zgarnąć? Dajcie znać w komentarzach. No i oczywiście też dajcie znać, jak oceniacie te działania FIA. Do nich przejdę później w tym odcinku, ale też jestem bardzo ciekawy waszego zdania, bo tam jest naprawdę grubo. Grubo w temacie Hamiltona jest też, jeśli chodzi o liczby w mediach społecznościowych, tylko króciutko na temat rekordu wszechczasów, jeśli chodzi o post związany z Formułą 1 na Instagramie. Poprzedni rekord, jeśli chodzi o liczbę polubień, należał do, uwaga, także posta opublikowanego przez Ferrari i to był post z selfie Charlesa Leclerca po zwycięstwie na Monzy w ubiegłorocznym wyścigu o Grand Prix Włoch i tam było 4 600 000 polubień, a zdjęcie Hamiltona w tym momencie ma tych polubień 5 600 000. W tym momencie pewnie to jeszcze trochę urośnie, zatem jest to nowy rekord, jeśli chodzi o liczbę polubień na Instagramie. Ot taka ciekawostka. No a co do tego szumu wokół Hamiltona, to jeszcze tylko chciałem króciutko na temat, to już uważam, że troszkę idziemy w złą stronę z tym całym zamieszaniem. Niektórzy próbują znaleźć jakieś ukryte znaczenie w tym, no właśnie, słynnym już zdjęciu Hamiltona z Ferrari F40, no i tam doszukują się niektórzy symboliki na tym zdjęciu, no i piszą też o tym między innymi włoskie dzienniki, więc dlatego wam to przytaczam. Zwraca się uwagę, że za Hamiltonem jest akurat 7 par okien, co oznacza 7 tytułów zdobytych przez Lewisa i zdaniem niektórych dziennikarzy, ale też po prostu internautów, te drzwi, które są za Hamiltonem, mogą sugerować to, że Hamilton z Ferrari może wejść sobie przez nie właśnie i zdobyć <laughs> ósmy tytuł. No to już bardzo grubo i bardzo mocno z tym idziemy. No ale żeby nie było, to też naprawdę poważni dziennikarze się tymi kwestiami zajmują, bo Roberto Quinquero, czyli jeden z najlepszych włoskich dziennikarzy, który ma mnóstwo dojść w Ferrari, mówi, że ten ubiór Hamiltona, i w to jestem bardziej w stanie uwierzyć niż w te 7 okien, być może, wiecie, zrobili zdjęcie tego Hamiltona, później autorzy tego zdjęcia czytają takie teorie o tych 7 tytułach i myślą sobie, ty no akurat tak światło zaświeciło i stwierdziliśmy, że tak staniemy. 7 okien, no, nie do końca. W każdym razie Quinquero powiedział, że ubiór Hamiltona był inspirowany ubiorem, a w zasadzie stylem ubioru samego Enzo Ferrariego, że on też lubił właśnie takie zestawy tych eleganckich ubrań, jakie tutaj zaprezentował Hamilton. Więc okej, w to jestem bardziej w stanie uwierzyć niż w te 7 okien, czy tam par okien, nie no 7 okien po prostu, czemu par?
No w każdym razie znowu ciekawostka, przechodzimy do ważniejszych rzeczy. A ważniejszą rzeczą jest to, jak ten pierwszy test na torze Fiorano wypadł i co sam Hamilton po tym teście powiedział. Ten test nie był dostępny dla kibiców, ale oni i tak jeszcze przed świtem zajmowali miejsca za płotem, bo ten tor można sobie obserwować z takich publicznych miejsc. Hamilton zaczął dzień bardzo wcześnie, o 9 chyba 16 dokładnie wykręcił pierwsze kółko. Wcześniej też Ferrari nagrywało jego wyjście ze słynnego biura na torze, które swego czasu należało do samego Enzo Ferrariego. Pogoda tego dnia nie była idealna, no ale wystarczyła do tego, żeby Hamilton te pierwsze odczucia na temat samochodu złapał. No też nie chodziło o ciśnięcie na limicie, a to bardziej sam Fred Vasseur mówił, że to była taka rozgrzewka, zapoznanie się z tymi osobami, z którymi Hamilton będzie teraz współpracował, no takie troszkę pozimowe rozprostowanie kości. Żadnych czasów oczywiście nie znamy, nie miały one żadnego znaczenia, no plus Hamilton oczywiście jeździł starym samochodem. Była tam też obecna mama Lewisa, takie rozczulające ujęcia, jak sama robiła swoim telefonem <laughs> mu zdjęcia. I to jest super, że niezależnie gdzie twój syn się znajduje, to ten rodzic jest obok niego i co z tego, że ma 1000 ujęć świetnych od super fotografów, to na swoim telefonie i tak mama chciała to złapać. Ciekawe, czy gdzieś tam próbowała pokrzykiwać do Lewisa, żeby tam się bardziej na przykład zapiął pod szyją, żeby mu zimno nie było. Gdybym ja awansował do Ferrari, moja mama by tam poszła, to na 100% by mi powiedziała, żebym czapkę założył, bo się przeziębię. No, a po samej jeździe Hamilton wyszedł też do kibiców, którzy tam naprawdę długie godziny spędzili i opowiadał, że gdy tylko rozpoczął te swoje jazdy na torze Fiorano, to miał gigantyczny uśmiech na twarzy i to było jeden taki z najlepszych momentów w jego życiu. Ferrari też podzieliło się z nami pierwszym radiowym komunikatem, historycznym wręcz można powiedzieć komunikatem Lewisa Hamiltona przez radio.
Radio check fuels. Wow.
<laughs> Wow, that was amazing.
No i ja wiem, pewnie niektórzy już mają dosyć tego całego zamieszania, ale tak jak mówię, jest zima, to jest duża postać naszego ukochanego sportu, to jest duży zespół naszego ukochanego sportu, więc no siłą rzeczy o tym po prostu dużo mówimy. No dobra, ale przechodząc też do takich bardziej jeszcze twardych danych, to chciałem wam trochę opowiedzieć na temat ludzi, którzy są wokół Hamiltona, a może nawet nie tyle na temat samych ludzi, co o wielkości projektu, który wokół siebie tworzy Hamilton. To się dosłownie nazywa Projekt 44, Project 44, tak nazywa się świta wokół Hamiltona. Ludzie, którzy bezpośrednio z nim na co dzień wręcz współpracują. Teraz pozyskano parę nowych osób i ten najbliższy krąg osób wokół Hamiltona ma następujący skład. Jest menedżer od spraw komercyjnych, który przyszedł kilka miesięcy temu z wielkiej agencji. Jest specjalista od komunikacji, który wcześniej już z Lewisem pracował, gdy ten korzystał z usług firmy PR-owej. Jest prawnik, jest koordynatorka, która z nim od wielu lat już pracuje. Jest to już potwierdzone Angela Cullen, czyli wraca ta fizjoterapeutka, o której wam mówiłem ostatnio, a tymi wszystkimi ludźmi zarządza Mark Heinz, czyli były kierowca wyścigowy, no i taka w zasadzie prawa ręka Lewisa Hamiltona. Więc zobaczcie, jak duże to jest przedsięwzięcie. No nie każdy kierowca ma wokół siebie taki sztab ludzi. Mają zawodnicy zazwyczaj fizjoterapeutę, czasami jakiegoś przyjaciela, który z nimi jeździ na wyścigi, jakiegoś menadżera, czasami ten menadżer jest przyjacielem albo kuzynem, jak w przypadku Carlosa Sainza, no ale tutaj ten sztab ludzi wokół Hamiltona <laughs> jest naprawdę imponujący, no ale w pewnych aspektach, co też niektórych denerwuje i co też poniekąd rozumiem, no Hamilton po prostu wykracza poza bycie tylko sportowcem, ma tysiąc innych aktywności, czasami mniej dziwnych, czasami bardziej, no i chyba po prostu ci ludzie rzeczywiście są mu potrzebni. A co do samej jazdy, no to będzie niedługo, a w zasadzie za momencik, kolejny test za kierownicą Ferrari. Ja nagrywam ten odcinek w poniedziałek 27 stycznia, 28, 29 i 30 odbędą się prywatne testy Ferrari już na torze, który będzie używany w tym roku w kalendarzu F1, czyli na torze w Barcelonie, w zasadzie pod Barceloną. To będzie test, podczas którego będą jeździć zarówno Hamilton, jak i Charles Leclerc. Każdy z kierowców w ciągu sezonu może pokonać 1000 km na takim prywatnym teście, więc trochę panowie już przejechali na Fiorano, teraz będą kontynuować tę jazdę, no znowu starym samochodem na torze pod Barceloną. I co ciekawe, za chwilę będzie jeszcze kolejny test, bo 4-5 lutego to będą dni, podczas których Hamilton będzie brał udział w teście Pirelli i uwaga, tam już będzie jeździł współczesnym, nazwijmy to samochodem Ferrari, samochodem z 2024 roku na eksperymentalnych oponach. Też ten samochód odrobinkę będzie zmieniony, żeby Pirelli tam różne dane mogło pozbierać, więc no sporo jazdy przed Hamiltonem. No i tutaj znowu ten argument Clarksona, że on sobie robi zdjęcia zamiast się interesować tymi takimi kluczowymi dla kierowcy sprawami. Wydaje mi się, że naprawdę można to w tym okresie zimowym spokojnie po prostu połączyć. Zmieniamy temat, choć pozostajemy przy Ferrari, bo Hamilton na razie jest tam kierowcą, który będzie przez najbliższe dwa sezony na pewno, choć w Formule 1 nie można mówić na pewno, ale przez te najbliższe dwa sezony na mocy swojego kontraktu będzie w Ferrari występował, no a niektórzy już widzą w niektórych zawodnikach kolejnych zawodników Ferrari. No i tutaj Ayao Komatsu wyszedł przed szereg, czyli szef Haasa, czyli też szef Oliego Bearmana, który w Haasie będzie w przyszłym sezonie jeździł. No i Komatsu w wywiadzie dla motorsport.com powiedział, że tak, no to jest kierowca Akademii Ferrari, my mamy go teraz na najbliższe 2 lata, jest opcja przedłużenia tego kontraktu, ale jeśli my wykonamy dobrą robotę i Oli zrobi też dobrą robotę, no to nie ma opcji, żeby Ferrari to zignorowało. I Komatsu dalej w tej wypowiedzi sugeruje, że to może być kolejny kierowca Ferrari. Dosyć wcześnie na takie twierdzenia, na razie niech jeszcze Oli przejedzie pełny sezon, zobaczymy, jak to będzie na dystansie całego sezonu wyglądało, ale czy jest to kierowca z bardzo dużym talentem, który w przyszłości może trafić do Ferrari? Moim zdaniem tak, jak najbardziej. No tyle, że to jeszcze absolutnie <laughs> nie jest nic pewnego. Pewny swojej przyszłości nie jest też Yuki Tsunoda, który robił wszystko, żeby awansować w końcu do Red Bulla, ale w tym Red Bullu po prostu go nie chcą i wydaje mi się, że już go nigdy nie będą <laughs> chcieli w tym głównym zespole, bo nie wiem, co jeszcze ma zrobić poza pokonywaniem swoich zespołowych kolegów, na przykład w kwalifikacjach, jak to robił w poprzednich sezonach. Mają dostęp do danych, według których on im po prostu nie pasuje, popełnia za dużo błędów. No, uważają, że to nie jest kierowca, któremu należy się awans, ale jeden z jego przełożonych w ekipie VCARB, czyli Alan Permane, mówił, że on cały czas powinien w to wierzyć i cały czas to jest gdzieś na horyzoncie dla Tsunody. Permane <laughs> mówi, że Tsunoda jest bardzo szybki, ma też teraz już świetne informacje techniczne, które przekazuje swoim inżynierom. Jego angielski jest znakomity. Ciekawe. Nie wiem, czy to był problem jakaś i coś, co go ograniczało w przeszłości, ale w tym momencie nie widzę żadnych tutaj przeszkód. Świetnie się z nim pracuje i to jest po prostu duża radocha. Jeśli tylko uda mi się go poprawić choć o 1%, to będę bardzo szczęśliwy. No a nic mnie bardziej nie uszczęśliwi niż to, że Tsunoda przejdzie do topowego zespołu, że przejdzie do Red Bulla. To wciąż powinien być jego cel, mówi Alan Permane. Angielski Tsunody świetny jego zdaniem, <laughs> więc no kto wie, może to będzie argument, który przekona ludzi z Red Bulla. Dziwna trochę wypowiedź Permane'a, no i szczerze mówiąc, no bardzo się zdziwię, jeśli Tsunoda kiedykolwiek do Red Bulla trafi, do jakiejś innej topowej ekipy. Też się zdziwię, bo nie jest na tych listach bardzo wysoko, jeśli chodzi o zainteresowanie czołowych ekip, bo to, że Tsunoda mógłby sobie znaleźć jakiś inny fotel poza VCARBem, jakiś Haas, jakiś Williams, jakiś Alpine, jeśli będzie dalej średnim zespołem, to myślę, że jak najbardziej, bo to nie jest słaby kierowca, no ale ten Red Bull wydaje się być dla niego już sprawą po prostu zamkniętą. Dwa tematy jeszcze mi w tym odcinku zostały. Za chwilę przejdę do tych surowych kar, naprawdę surowych, za między innymi przeklinanie dla zawodników Formuły 1, ale jeszcze króciutko informacja od Adriana Neweya, który udzielił całkiem ciekawego wywiadu Auto Motor und Sport. Ten wywiad jest dostępny na ich YouTubie. Na razie jest część pierwsza wrzucona. Newey pytany jest między innymi, Jak dużo już wie na temat tych regulacji, które będą w 2026 roku, jak bardzo jest w te sprawy zaangażowany. I tu ciekawe, Newey mówi, że tak naprawdę od końca kwietnia poprzedniego roku to nie angażowałem się w sprawy Formuły 1. Mam małą wiedzę o nowych regulacjach, także w zakresie aerodynamiki czy budowy nadwozia. Po prostu gdy już zacznę pracę w Astonie, będę się musiał szybko wdrożyć. I uśmiechnął się <laughs> Newey w odpowiedzi na to pytanie. No ale myślę, że jest takim profesjonalistą, że po pierwsze nie ściemnia i może rzeczywiście aż tak bardzo nie interesować się, chociaż no, ciężko w to uwierzyć. Ciekawe, o jakim on poziomie zaangażowania w te regulacje mówi i czy to jego średnie zaangażowanie i średnia wiedza nie oznacza i tak gigantycznej wiedzy, tylko nie jakiejś jeszcze kosmicznej, jeszcze nie znalazł jakiś luk, ale generalnie to wie dużo. W każdym razie dopytano się go jeszcze, czy na bazie tego, co wie, ma jakieś przeczucia, jak ta Formuła 1 od 2026 roku, kiedy zmienią się, przypomnę, zarówno silniki, jak i nadwozia, może wyglądać. I tu ciekawa bardzo wypowiedź Neweya, bo mówi, to może być na początku formuła silnikowa, taka jak w 2014 roku. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz jednocześnie zmieniono przepisy dotyczące nadwozia i silnika. Myślę, że teraz już producenci jednostek napędowych, rywale Mercedesa, wyciągną wnioski i będą lepiej przygotowani niż w tym 2014 roku właśnie. Ale jest szansa, że jeden silnik będzie dużo lepszy i przynajmniej na początku będzie dominował. Tego nie chcemy. Jest też szansa, że jeśli ktoś znajdzie świetny sposób na jednostkę spalinową, dużo lepszą od innych, to ta dominacja, uwaga, może trwać nawet do kolejnej zmiany przepisów. Tego to już bardzo, bardzo nie chcemy. Newey dodaje, przy tak napisanych przepisach trudno będzie to innym nadrobić. Dużo łatwiej byłoby w przypadku tej elektrycznej strony jednostki, jeśli tam, zdaniem Newey, jak ktoś sobie zbuduje przewagę na początku, no to nadgonienie tego będzie dużo prostsze niż w przypadku jednostki spalinowej. No, nam pozostaje trzymać kciuki, żeby nikt po prostu niczego genialnego w tej jednostce spalinowej nie znalazł, bo ostatnie, czego chcemy przy tej formule, która teraz zrobiła się no, w swoim prime absolutnym na szczycie po prostu tego, jak bardzo możemy to no niemal na szczycie przeżywać i jak to się zrobiła zacięta walka. Nie chcemy żadnej dominacji. Tfu, tfu, oby tego nie było. No a na koniec zostawiłem sobie może creme de la creme tego odcinka, czyli ostrzejsze kary, które FIA przewiduje dla zawodników nie tylko Formuły 1, bo ten dokument, który pojawił się kilka dni temu, dotyczy wszystkich zawodników, którzy ścigają się pod auspicjami FIA. No a o co chodzi z tym dokumentem? FIA zmieniła swój kodeks sportowy, dodała do niego takie wytyczne dla dla sędziów. No i zerknijmy sobie w tym dodatku, w tej aktualizacji na właśnie artykuł 12. No i tutaj tak, mamy wyszczególnione kilka rodzajów przewinień. Jest tak, między innymi ogólnie mówiąc obraza oficjeli z FIA, ale też po prostu obrażanie samej federacji, działanie jakby na jej szkodę. Jest podżeganie do nienawiści i przemocy, no tego się raczej nie spodziewamy po nikim. Jest prezentowanie treści naruszających neutralność, na przykład polityczną czy religijną. No tutaj też nie powinno dochodzić do jakichś wielkich naruszeń raczej w tych czasach obecnie. Zawodnicy są już tak wytrenowani, żeby tego po prostu nie robić. Ale mamy też coś takiego jak nieodpowiednie zachowanie. Między innymi tym nieodpowiednim zachowaniem jest używanie nieodpowiednich słów lub wulgaryzmów. Lub gestów. O tak, chciałem powiedzieć. No i teraz tak, w przypadku każdego z tych przewinień mamy trzy poziomy kar. Te poziomy to są poziomy przewidziane na 2 lata, czyli jeśli do pierwszego przewinienia dojdzie w styczniu 2025, no to przez kolejne 2 lata od tego stycznia zawodnik musi się bardzo, bardzo pilnować, no bo właśnie te kary są surowe. Jeśli weźmy sobie pod uwagę takie przeklinanie, weźmy sobie tutaj, no akurat mamy Maxa Verstappena, który został ostatnio ukarany, czyli jeśli Verstappen będzie używał obraźliwych słów po raz pierwszy, to dostanie, no i tutaj uwaga, w tabelce jest 10 tysięcy euro kary, ale w przypadku kierowców Formuły 1 jest mnożnik, mnoży się te kary razy 4. W przypadku kierowców na przykład WRC to jest mnożnik razy 3, a w przypadku regionalnych na przykład F4, no to wtedy już jest to 10 tysięcy euro. Zatem Verstappen przeklina po raz pierwszy, dostaje 40 tysięcy euro kary. Przeklina po raz drugi, no to tutaj mamy już dwukrotnie wyższą karę i w zawieszeniu zawieszenie na jeden miesiąc, zawieszenie licencji zawodnika. No ale jeśli tenże Verstappen w ciągu 2 lat od tego pierwszego przewinienia, od tego pierwszego użycia obraźliwego słowa przeklnie po raz kolejny, przeklnie po raz trzeci, no to tutaj mamy, uwaga, 120 tysięcy euro kary miesięczne, zawieszenie i odjęcie punktów z klasyfikacji generalnej. I taka kara dotyczy też no, choćby tej obrazy czy działania na szkodę FIA, czyli wyobrażam sobie sytuację, w której ktoś mówi, że sędziowie są głupkami i używa do tego trochę ostrzejszych słów, albo mówi, że na przykład FIA to jest po prostu banda nierobów. Ja wcale tak nie twierdzę, ale podaję przykład.
No i robi to trzykrotnie w ciągu 2 lat i ma odjęte punkty z klasyfikacji generalnej. Nie wiemy ile dokładnie, bo to już sędziowie będą indywidualnie rozpatrywać. Plus mamy miesięczne zawieszenie, no, czyli teoretycznie jeśli to akurat trafi na okres, w którym są wyścigi, no to taki zawodnik w danym wyścigu czy wyścigach nawet nie będzie mógł pojechać. Pytanie oczywiście, jak będą do tego podchodzić sędziowie? Czy nie jest to zwykły jakiś straszak, bezsensowny? Ale z drugiej strony wiemy, jak bardzo Ben Sulayemowi zależy na tym zatrzymaniu tego niesamowicie groźnego przeklinania, bo no niestety to się wydaje głupie, ale no on bardzo dużo o tym przeklinaniu w ostatnich miesiącach mówił, więc to może być po prostu coś, z czym sędziowie rzeczywiście będą po prostu musieli się kierować. Całą sprawę uważam za idiotyczną, w sensie rozpisywanie tego aż tak dokładnie i dawanie takich kar za trzecie przekleństwo. Jeśli kogoś by ukarano rzeczywiście, kto w ciągu 3 miesięcy by 3 razy przeklnął i dostałby za to miesięczne zawieszenie w sporcie i odjęte punkty w generalce, no to byłaby to po prostu głupota. Okej, nie mówię o sytuacjach, w których rzeczywiście ktoś się dopuszcza bardzo dużego przewinienia, mówi jakieś bardzo obraźliwe rzeczy o sędziach, czy naprawdę używa języka, który no, jest już jakimś tragicznym językiem, wielokrotnie używa słów w bardzo złym kontekście, ale za przeproszeniem, no jedno słowo na K użyte na konferencji prasowej 3 razy w ciągu 2 lat. Ja wiem, lepiej gdyby tego kierowcy nie robili, ale czy to zasługuje na taką karę? No moim zdaniem nie. I cała ta afera od początku jest po prostu idiotyczna. Gdy Verstappen przeklnął na tej konferencji, i to nie jest tak, że konferencję ogląda banda dzieci na całym świecie. <laughs> No nie. A jeśli nawet ogląda jakieś dziecko ze swoim rodzicem taką konferencję, no to zakładam, że taki rodzic temu dziecku może wytłumaczyć, że słuchaj, no synu czy córko, wymsknęło się panu Verstappenowi i tyle. Po prostu nie używaj takich słów w szkole czy na co dzień. Jasne, super byłoby, gdyby kierowcy nie przeklinali, byli po prostu ideałami, ale ograbiamy ich takimi sankcjami z tego, że czasami są zdenerwowani w tych sytuacjach i czasami takie słowa im się wymskną, bo to jest część ich danego samopoczucia i jakiegoś widzenia danej sytuacji. I też, żeby była jasność, to nie chodzi, przynajmniej na to wygląda, nie chodzi o komunikaty przez radio, tam będzie ta wolność dużo, dużo większa, to bardziej chodzi o sytuację konferencja prasowa, czy jakiś wywiad oficjalny i tak dalej. To, co dzieje się przez radio, no to też pamiętajmy, że jest to komunikacja wewnątrzzespołowa i sama Formuła 1 decyduje, co puszcza w przekazie telewizyjnym, więc ewentualnie tutaj może Ben Sulayem próbować, FIA próbować namawiać Formułę, żeby jak najmniej tych przekleństw, jak najmniej tych wiadomości z przekleństwami po prostu nie ignorować i ich nie puszczać, co też jest trudne, bo czasami po prostu kierowca mówi coś ważnego i używa przy okazji przekleństwa, bo jedzie 300 na godzinę po ulicznym torze. Wydaje mi się, że przy pierwszej tego typu sytuacji trzeba było Normalnie pogadać z zawodnikami, powiedzieć im, hej, nie chodzi o to, żebyście wy nigdy w życiu już nie przeklinali, żebyśmy wam nakładali jakieś surowe kary. Po prostu się pilnujcie. Proszę was, ja, szef FIA, nie róbcie tego, nie podoba mi się to. Okej, raz na jakiś czas wam się wymsknie, przeproście za chwilę, spoko i idźmy dalej, nie róbmy z tego afery. Po prostu starajcie się na to zwracać dużą, dużą uwagę. I może by to wystarczyło. A tutaj wchodzimy na jakąś wojenkę z zawodnikami, którzy już są wkurzeni w trakcie ostatniego sezonu, już dawali temu wyraz. A myślę, że jak się zacznie ten sezon, albo inaczej zaczną się wypowiedzi zawodników, no to będzie FIA tutaj naprawdę pod dużym ostrzałem, więc niepotrzebne jest to po prostu. Przynajmniej moim zdaniem. I między innymi Ayao Komatsu, to jest chyba jedyny człowiek, który na razie oficjalnie w tej sprawie się wypowiedział. Stwierdził, że hej, proszę was, nie piszcie tylko w nagłówku, że ja mówię, że w FIA jest bałagan. Choć to akurat dobry nagłówek, może go użyję nawet, ale to jest to, co wszyscy sobie teraz myślą. No to dlaczego mamy tego nie używać w nagłówkach, panie Ayao? Każdy to odczuwa w taki sposób. Szczerze mówiąc, to już nie wiem, co powiedzieć. No, to nie jest zbyt dobre wyjście. Serio. Poproszono Komatsu, żeby trochę więcej na ten temat powiedział, to stwierdził, że nie, już nie chce wchodzić w tę polityczną nawalankę. No i właśnie, i tutaj też dochodzimy do sedna sprawy. To się wszystko dzieje tak naprawdę w jakimś cały czas krajobrazie konfliktu między Formułą 1 a FIA, pomiędzy dużymi ego Ben Sulayema i ludzi z FIA. Próbują sobie wzajemnie dopiekać. Ben Sulayem próbuje pokazać kierowcom, że hej, ja jestem szefem FIA, ja tutaj rządzę, nie ma, macie nie przeklinać, a jak będziecie, to po prostu dostaniecie surowe kary. Jak to będzie ostatecznie wyglądało, nie wiem, ale mam nadzieję, że nikt jakiejś głupiej kary odjęcia punktów nie wyłapie. No bo to nie o to w tym wszystkim chodzi. Można to rozwiązać w inny sposób. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki wam, że byliście w tym odcinku ze mną i wkrótce widzimy się w kolejnym, po prostu ósmym biegu. Trzymajcie się. Cześć, cześć.